Dlaczego w życiu potrzebujesz twardej skóry, grubej skóry, odpornej skóry? Takiego twardego tyłka trzeba powiedzieć. Bo życie nie głaszcze. Wali gdzie popadnie, nie pyta się, czy masz ochotę. Ludzie oceniają, nawet nie znając twojej historii, cieszą się, kiedy się potkniesz. Ba, nawet wtedy wydaje się, że widzą najbardziej. Kiedy padniesz, kiedy ci się ugną kolana. Nieraz zostaniesz sam, chociaż wydaje ci się, że masz naprawdę wokół siebie tych, na których możesz liczyć. A to się często okazuje ułudą, mrzonką, nieprawdą, bo kurtyna ich pseudoprzyjaźni mija szybko. Zwala się, znika po prostu niczym chmury na mocnym wietrze. Dlatego w życiu trzeba mieć silny tyłek, bo nieraz zostaniesz sam. Sam ze swoimi marzeniami, sam ze swoimi problemami, sam ze swoimi wyzwaniami. I wtedy naprawdę możesz liczyć tylko na siebie. Często tak bywa. Chociaż nie powiem, są też ludzie, na których szczerze można w życiu liczyć. Ale na samym końcu to my sami zostajemy ze sobą. Dlatego właśnie musimy mieć twardą skórę, twardy tyłek. Musimy być odporni. Odporni na to, co się dzieje wokół nas, ponieważ ta odporność jest nam potrzebna, aby walczyć o swoje marzenia, walczyć o lepsze życie, walczyć o to, co dla nas istotne. Po prostu walczyć o swoje szczęście, trzymać je w sobie, bronić go. Musisz mieć twardą skórę, musisz mieć twardy tyłek. Broń siebie.